Przechodzimy do ustawienia e-commerce i włączamy e-commerce'a na naszym shopperze. Klikamy dalsze kroki, prześlij. W tym momencie włączyliśmy już moduł e-commerce w Google Analytics. Tutaj jak przejdziemy wstecz, to możemy sobie także definiować cele w naszym Google Analyticsie. Tutaj już mamy jeden cel dodany, wejście na zakładkę Kontakt, a my możemy utworzyć sobie nowy cel o nazwie zamówienia. Miejsce docelowe dziękujemy. Przechodzimy dalej i tutaj włączamy sobie ścieżkę prowadzącą do strony Thank You Page, czyli chcemy sobie śledzić użytkowników, którzy przeprowadzają transakcje w naszym sklepie, czyli począwszy od wyboru produktu do płatności, aż do strony z podziękowaniem Thank You Page, bo musisz wiedzieć, że ludzie po wykonaniu transakcji właśnie przechodzą zawsze do strony z podziękowaniem, a więc nasze miejsce docelowe to jest właśnie strona Thank You Page. I teraz, aby zdefiniować sobie właśnie taki cel prowadzący do strony z podziękowaniem, warto uruchomić sobie notatnik i testowo musimy zakupić teraz produkt w sklepie, a więc przechodzimy do sklepu termix piły kropka p l, przechodzimy do zakupu, na przykład ostrzarka do wierteł Holzman, dodajemy ten produkt do koszyka i klikamy złóż zamówienie. Kopiujemy pierwszy krok. Krok pierwszy, dodanie do koszyka i wklejamy adres U R L tej usługi. Teraz przechodzimy do kroku drugiego, to jest podsumowanie. Zamawiam z obowiązkiem zapłaty. Klikamy tą opcję i tutaj mamy krok drugi, Twoje dane. Tutaj złożymy zamówienie bez rejestracji, a więc klikamy tą opcję, złóż zamówienie i tutaj dokonujemy testowego zakupu. Tutaj mamy krok trzeci, podsumowanie, więc krok podsumowanie. Kopiujemy ten adres U R L i klikamy zamawiam z obowiązkiem zapłaty. I tutaj zobacz, mamy numer zamówienia pięćset dwadzieścia siedem i ten pięćset dwadzieścia siedem jest tutaj doklejany. A więc to jest właśnie nasza strona z podziękowaniem Thank You Page. Musimy tylko pamiętać, Krok czwarty. Potwierdzenie. Podziękowanie. I zobacz, ta strona z podziękowaniem Thank you page właśnie zawiera numer Twojego zamówienia w adresie U R L. Widzisz, pięćset dwadzieścia siedem i pięćset dwadzieścia siedem. A więc nasza strona z podziękowaniem, nasz adres U R L powinien właśnie zawierać do tego momentu adres U R L, a ta część będzie się zmieniała dla każdego zamówienia. Więc teraz przechodzimy do Google Analytics i tutaj zobacz, miejsce docelowe nie równa się, tylko zaczyna się od i kopiujemy właśnie tą stronę z podziękowaniem, a więc nasza strona z podziękowaniem to jest właśnie od tego momentu do tego momentu, a więc kopiujemy ten adres U R L i wklejamy go tutaj i mamy właśnie tutaj wklejoną stronę z podziękowaniem. Zobacz tutaj, wpisz na przykład thank you kropka H T M L, czyli zamiast całego tego adresu w w w kropka sklep Termix Piły, czyli zamiast tego całego adresu wklejamy tylko tą część. Widzisz? I teraz ustawiamy ścieżki prowadzące do celu, a więc krok pierwszy, nazwa, to jest dodanie do koszyka. I tutaj przechodzimy właśnie do pierwszego kroku, dodanie do koszyka i kopiujemy znowu ten adres U R L P L basket R C i wklejamy. Dodajemy kolejny krok. Krok drugi to jest właśnie Twoje dane, czyli dane klienta, dane klienta i kopiujemy ten adres U R L i dodajemy kolejny następny krok, podsumowanie. Podsumowanie i krok trzeci. Kopiujemy tylko ten adres U R L i zapisujemy wszystkie zmiany. I w tym momencie zobacz, mamy już stworzony cel. Ten cel oczywiście możemy tylko i wyłącznie teraz już edytować, więc mamy wybrany opis celu, miejsce docelowe i mamy ścieżkę prowadzącą do strony z podziękowaniem, thank you page.